Zapraszam do obejrzenia relacji z meczu ósmej kolejki Futsal Ekstraklasy MOKS Słoneczny Stok Białystok kontra Red Dragons Pniewy. W poprzedniej kolejce zespół gospodarzy uległ drużynie KS Achana Orzeł Futsal Jelcz Laskowice 1-4. Natomiast Czerwone Smoki musiały uznać wyższość Beniaminka z Lubawy, przegrywając u siebie 3-4. Wszyscy pamiętamy spotkanie z poprzedniego sezonu, kiedy to podopieczni Adriana Citko prowadzili 4-0 i mecz zakończył się remisem 4-4. Teraz gospodarze Adrian Citko, Witalij Lisniczenko. Znowu Lisniczenko, ale ten strzał niecelny. Zresztą w tym spotkaniu tych niecelnych strzałów po obu stronach było bardzo, bardzo dużo. Teraz akcja Mateusza Lisowskiego. Lisowski próbował tutaj podawać do Lisniczenki, ale niestety ta akcja przerwana. Dobry powrót naszego kapitana, ale teraz znowu Lisniczenko, Lisniczenko, Lisniczenko. Jest Łukasz Gryko, Łukasz Gryko, ale niecelny ten strzał. Teraz szansa dla gości, strzał Hołego i już białostoczanie. Skiepko. Jest Mateusz Lisowski. No i tutaj bardzo blisko, bardzo blisko bramki dla białostoczan był Tomek Dzierzgowski. I już kolejna akcja białostoczan. Lisniczenko, strzał, ale znowu pewnie w bramce Łukasz Błaszczyk. I kolejna akcja białostoczan. Lisowski, Lisowski, ładna indywidualna akcja. Mateusz Lisowski i słupek. No, nie mieli szczęścia białostoczanie. Chwila przerwy. Trzeba było coś zrobić, bo bardzo groźni byli białostoczanie. Teraz rzut wolny. Mateusz Kostecki i mamy bramkę dla zespołu gości. To jest 11. minuta tego spotkania. Mateusz Kostecki to najskuteczniejszy zawodnik w futsal Ekstraklasie. A teraz miał szansę Wojtek Zalewski, ale ten strzał za słaby. Próbowali odgryzać się goście, ale mimo wszystko ta pierwsza połowa była rozgrywana bardziej pod dyktando białostoczan. Tyle, że z prowadzenia cieszyli się goście. No i teraz Witalij Lisniczenko. No naprawdę było blisko, ale ta piłka nie chciała wpadać do siatki. Teraz Citko, Gryko.
Kolejna akcja. Łukasz Gryko, Łukasz Gryko, Łukasz Gryko na lewą stronę i tutaj próbował zaskoczyć bramkarza gości Adrian Citko. Teraz jeszcze Witalij Lisniczenko i to się wreszcie udaje. Asysta Piotra Skiepko, podanie do Witalija Lisniczenki i ten pewnie pokonuje bramkarza zespołu z Pniew. Mamy remis 1-1. To sytuacja, po której został odgwizdany szósty faul na zawodnika z Białegostoku. No i Adrian Citko, przedłużony rzut karny. Mamy 2-1. Trzeba jednocześnie dodać, że ta bramka zdobyta przez Adriana Citko to 200. gol Białostoczan w rozgrywkach Futsal Ekstraklasy. Jeszcze próbowali goście odgrywać się, jeszcze próbowali tutaj doprowadzić do remisu przed przerwą, ale skutecznie w obronie grali białostoczanie, albo też brakowało celności. To już obrazki z drugiej połowy, za chwilkę rozpocznie się właśnie ona. Jest tutaj Mateusz Kostecki. Mateusz Kostecki bardzo aktywny w tym spotkaniu, no ale też dobrze grali białostoczanie i nie dawali mu rozwinąć skrzydeł, a sami mieli jeszcze sporo szans. Tutaj znowu Tomek Dzierzgowski mógł wpisać się na listę strzelców. Tymczasem szybka akcja gości, no i słupek ratuje Białostoczan. Poprawka, ale już niecelna. Jeszcze jedna akcja Białostoczan. Teraz jest Michał Osypiuk. Michał Osypiuk. Wycofanie tutaj do Adriana Citko. Adrian Citko. Adrian Citko. Tomek Dzierzgowski. No tutaj nieporozumienie. Jeszcze raz Dzierzgowski. Trzy bramki co najmniej w tym spotkaniu mógł już zdobyć Tomek Dzierzgowski. Teraz dobry strzał grającego z numerem 14 Bartosza Banasika. Piłka przeszła między nogami bramkarza zespołu z Białegostoku, ale dobitka w słupek. No masę szczęścia mieli białostoczanie. Teraz znowu Tomasz Dzierzgowski. No w tym spotkaniu jakoś piłka nie chciała go słuchać, nie chciała wpaść do bramki. Łukasz Gryko. Łukasz Gryko. Jest tutaj Lisniczenko. No i niestety znów niecelnie. Mamy rzut wolny, wycofanie piłki i skończyło się tylko na strachu.
Przechwyt Skiepki i znowu Tomasz Dziergowski, ale znowu bardzo niecelnie. W tej drugiej połowie goście poczynali sobie coraz odważniej. Musiał mocno napracować się w bramce Kamil Dobreńko. I w końcu wysiłki zespołu z Pniew przyniosły efekt bramkowy. Po raz drugi na listę strzelców wpisał się Mateusz Kostecki i mieliśmy w 31 minucie wynik 2-2. Teraz widzimy rzut wolny dla gości. Mocne uderzenie, ale tuż obok lewego słupka bramki strzeżonej przez Kamila Dobreńko. Teraz akcja Białostoczan. Jest tutaj kolejny faul i mamy rzut wolny. Witalij Lisniczenko, ale niecelny ten strzał. Jeszcze jedna szansa. Wojtek Zalewski dwukrotnie próbował pokonać bramkarza zespołu z Pniew, ale Łukasz Błaszczyk naprawdę w wyśmienitej formie pokazał się w tym spotkaniu. No i pod koniec drugiej części tego spotkania powtórzyła nam się sytuacja z ostatniej minuty pierwszej odsłony. Znowu szósty faul gości. No i przed szansą na pokonanie Łukasza Błaszczyka stanie Witalij Lisniczenko, przedłużony rzut karny i można powiedzieć prawie, że piłka meczowa. Lisniczenko i słupek. No, kamień z serca na pewno teraz spadł gościom. Teraz jeszcze przechwyt. Adrian Citko, to już prawie ostatnie sekundy spotkania i bardzo, bardzo niecelny ten strzał. Bluzę bramkarską założył grający z numerem 13 Patryk Hoły i to on znalazł się w wyśmienitej sytuacji. Tuż właściwie kiedy miała zabrzmieć syrena. Patryk Hoły nie trafia do bramki. No Mateusz Kostecki załamany, bo tutaj można było właśnie zgarnąć całą pulę, zdobyć 3 punkty w Białymstoku. Niestety dla zespołu z Pniew ta ostatnia akcja nie zakończyła się sukcesem. Dla zespołu z Białegostoku to ogromna ulga, bo skoro nie można wygrać, to trzeba zremisować. I takim właśnie wynikiem 2-2 remisem kończy się to spotkanie w ósmej kolejce Futsal Ekstraklasy.
Szkoda, bo myślę, że znowu więcej sytuacji, tak, z naszej strony, no nie strzelamy, no ale no mówię, jak się nie można wygrać, to trzeba zremisować, tak, ale było na koniec tak ostatnia piłka meczowa, że Pniewy jeszcze z tego mogły wygrać, co było bardzo niesprawiedliwe, ale taki jest właśnie futsal, no nie strzelasz, to zaraz może dostać, no.
Żal?
No, znaczy przedłużony karny to nie jest tak jeszcze stuprocentowo, bardziej bolą te sytuacje 3 na 1, gdzieś też miałem piłkę meczową, że mogłem podać tak do Skiepy i 3-1 mamy z tego, nie widziałem. No ale wcześniej, dużo wcześniej też były te 3 na 1 sytuacje, 2 na 1, no boli to, że tylko dwie bramki strzelone, bo mnóstwo sytuacji.
No tak, no teoretycznie powinno się cieszyć z remisów wyjazdowych. No w naszym przypadku nie do końca, bo w każdym z tych meczów mogliśmy się pokusić o 3 punkty. Tutaj też w końcówce mieliśmy kilka piłek meczowych, tak, zależało nam bardzo, żeby wygrać tutaj i dogonić trochę ligową stawkę, jeśli chodzi o tabelę. Natomiast no co, no zostajemy z remisem, kolejny punkt dopisany w tabeli i trzeba rzeźbić dalej, tak. Bardzo słabo zagraliśmy dzisiaj w pierwszej połowie. Nie radziliśmy sobie z realizacją naszych założeń gdzieś tam przedmeczowych. Znowu głupio stracone bramki. No ale co, no w przerwę dyskusja, tak, przeanalizowaliśmy sytuację. Myślę, że drugą połowę już to my byliśmy drużyną, która prowadziła grę. Rywal wyszedł na prowadzenie, ale no dogoniliśmy. I kolejny mecz, który w tym sezonie dogoniliśmy, tak, no też się, okej, no można się z tego cieszyć, tak, że potrafimy dogonić wynik. No ale trzeba punktować, punktować, szukamy tych punktów, bo w tabeli ich brakuje i tyle, no skupiamy się już na kolejnym meczu. Musimy się skupić na kolejnym meczu, przeanalizować błędy, które tutaj popełniliśmy i trzeba ciężko pracować, tak? No w końcu dzisiaj pierwszy mecz, w którym mogłem zagrać w pełnym składzie. Miałem 10 zawodników do dyspozycji w polu i też dobrze, że w końcu mamy taką możliwość gdzieś tam rotacji w tym składzie, jak będzie potrzeba, bo sezon jest długi, gdzieś znowu kartki łapiemy niepotrzebnie. Uważam, że też troszkę pochopnie sędziowie te kartki wyciągają w niektórych sytuacjach. No ale to już nie moja brocha, że tak powiem. No trudno, wracamy z jednym punktem, tylko myślę, że możemy być troszkę rozczarowani.